Tak naprawdę jest jeszcze dosyć jasno na dworze, ale zachodzą chmury i ma być burza, więc zrobiło się trochę ciemniej, więc stwierdziłam, że się doświetlę. Nie wiem, czy to wychodzi, ale możecie dać znać, bo na pewno drugi raz nie będę nagrywać, a na podglądzie wygląda całkiem ok. Hej Wam, ja jestem Julia i dzisiaj odkryję przed Wami Mid Year Book Freak Out. Taki tag książkowy, który robi się w połowie roku. Połowa roku nastąpiła, dlatego go robię. <laughs> Pierwsze zagadnienie dotyczy najlepszej książki, jaką przeczytałam w pierwszej połowie roku i dla mnie to jest Wszyscy tak jeżdżą od Bartosza Józefiaka. Bardzo dokładnie omawiałam tę książkę w podsumowaniu maja, dlatego jeżeli jesteście ciekawi mojej szerszej opinii, to zapraszam Was jak najbardziej tam. Jest to książka o szeroko pojętym transporcie w Polsce, o piratach drogowych, o przepisach w Polsce i ogólnie za granicą, o Jaworznie <laughs> i jakim ono jest wspaniałym miastem, jeżeli chodzi o transport i infrastrukturę drogową, o dostawcach jedzenia, o taksówkarzach, o wielu innych rzeczach, o firmach ubezpieczeniowych też na końcu było. Także ten transport jest taki dosyć szeroko objęty, pod wieloma względami po prostu opisany, też o wykluczeniu komunikacyjnym, także jest tego całkiem sporo. Bardzo dobrze jest opisane. Dużo jest też odnośnie psychiki Polaków i dlaczego my zawsze musimy przekraczać te wszystkie przepisy i ograniczenia prędkości i w ogóle wszystko, a to przecież jest dla nas, żeby było bezpiecznie. A i tak to robimy. Mówię robimy, bo mi też się to zdarza. Także jestem przekonana, że każdy Polak, każdy, który jest uczestnikiem drogi, powinien przeczytać tę książkę. Więc nie tylko każdy kierowca, ale w ogóle ludzie, piesi, wszyscy, rowerzyści. Polecam dla, dla wszystkich, nawet jeżeli nie macie prawa jazdy. Po prostu dla samej świadomości. Kolejne pytanie z tagu to najlepszy sequel. I w sumie ja wybrałam prequel, bo jest to prequel Igrzysk Śmierci, czyli Ballada Ptaków i Węży. Przeczytałam ją w styczniu, bardzo mi się podobała. Jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej, to mam vlogi z tamtego okresu, więc możecie zobaczyć, co na bieżąco o niej sądziłam. Jest dużo znaczników, jest dużo akcji, dużo takich zwrotów, których się totalnie nie spodziewałam. I nie ma tu tylko samych igrzysk. Igrzyska to tak naprawdę jedna trzecia książki, a pierwsza jedna trzecia i ostatnia jedna trzecia są, wiadomo, około igrzysk i gadamy o igrzyskach, ale są tam, jest tam po prostu więcej rzeczy. Tylko o to mi chodzi, że jest tam więcej rzeczy. No dobra, pierwsza Jedna trzecia jednak jakby prowadzi do tych igrzysk, później jest, jest coś, czego mniej bym się spodziewała. Ale przestanę o niej w tym momencie gadać, bo wiem, że jeszcze do niej wrócimy, bo się okazuje, że w tym tagu ta książka pasuje do wielu pozycji. Jeżeli miałabym wybrać nie prequel, czy tylko faktycznie najlepszy sequel, to jest to dla mnie Stella Oblicza Zemsty od Adriana Bednarka. I nie wiem, czy w ogóle czytałam jakiś jeszcze sequel, jakąś jeszcze kolejną część z danej serii. Chyba to była jedyna. I w sumie to była taka, co, której się też nie spodziewałam wcześniej czytać w tym roku, bo e, dopiero nazwisko Adriana Bednarka poznałam w marcu tego roku na poznańskich targach książki przez Olę Książko-Chochliczkę. Bardzo Cię pozdrawiam, jeżeli to oglądasz. Absolutnie nie żałuję, twierdzę, że jest to, są to w ogóle obydwie bardzo dobre książki. Sequel jest trochę lepszy niż, trochę gorszy chciałam powiedzieć, niż pierwsza część, ale i tak jest bardzo dobry. Także jeżeli miałabym coś jeszcze wybrać, to właśnie to. Możliwe, że dodatkową korzyścią dla tych dwóch książek jest też to, że czyta je Filip Kosior, a ja je słuchałam w audiobooku. Wiecie, myślę, że wszyscy pana Filipa uwielbiają i ja należę też do tych ludzi. Okej, może nie wszyscy, ale na pewno zdecydowana większość. Premiera, do której chcesz się zabrać jak najszybciej, czyli książka, która już wyszła, a jeszcze się z jakiegoś powodu za nią nie zabrałam, ale bardzo bym chciała. I wydaje mi się, że obecnie nie mam takiej, a przynajmniej nie kojarzę, a nie chcę też szukać niczego na siłę, także pozostawiam to pytanie bez odpowiedzi. Z kolei premiera, na którą czekam, to będą Wakacje pod morzem od Marty Bijan i wychodzą chyba pod koniec lipca. Także to w sumie jest taka książka, którą jestem zainteresowana. Nie wiem, czy sięgnę po nią od razu po premierze, ale gdzieś może w najbliższym czasie, nie wiem, dwóch, trzech miesięcy po premierze. Tak mi się wydaje, że może tak być. Ale premierą, którą tak najbardziej czekam, jest yy, książka, która nie wyjdzie w tym roku, tylko dopiero osiemnastego marca dwudziestego piątego. Mam nadzieję, że od razu też w wersji polskiej. I jest to też kolejna część z uniwersum Igrzysk Śmierci, ponieważ ostatnio, znaczy tak z miesiąc temu, ogłoszono, że będzie następna część z pięćdziesiątych Igrzysk i będzie nazywać się Tata do mnie dzwoni. <laughs> Okej, jednak to była ciocia. Przerwałam całe nagrywanie, po czym okazało się, że jak próbowałam oddzwonić, to użytkownik teraz z kimś rozmawia. Więc mam takie, ej, <laughs> przed chwilą dzwoniłaś, dlaczego od razu zadzwoniłaś do kogoś innego? Pozdrawiam cię, ciociu, chociaż w sumie wiem, że tego nie oglądasz, bo nie wiesz, że to istnieje. Jest szansa, że zaraz znowu mi przerwie, aczkolwiek chcę nagrywać dalej, więc najwyżej zrobimy przerwę, a ja niepotrzebnie tak naprawdę Wam to tłumaczę. Książka z uniwersum Igrzysk będzie się nazywała Sunrise on the Rippin.
I nie mogę się jej doczekać. Idziemy dalej. O kolejnym zagadnieniu, czyli największym rozczarowaniu, rozmawiałam już parę razy tutaj w ostatnich filmikach, może nie w ostatnim, ale w tym, w tych jeszcze dwóch wcześniej, ponieważ jest to Before the Coffee Gets Cold. To była książka, po której po prostu więcej się spodziewałam. Miała mnie oczarować, tymczasem nie zrobiła tego, tylko mi się mega dłużyła i nie chciało mi się do niej wracać. I mieszali mi się bohaterowie i po prostu, no, nie wypaliło. Coś między nami nie zagrało. Wielu osobom ta książka się podoba, więc to nie jest tak, że Wam się na pewno nie spodoba, po prostu nam coś nie, nie pykło, coś się nie połączyło tam ewidentnie. Największa niespodzianka z kolei to powiedzmy, że będzie Glukozowa rewolucja od Jessie Inhaupse, Haupse, nie wiem jak przeczytać jej nazwisko, chyba jest francuskie, ale nawet nie jestem pewna. Bardzo mi się podobała ta książka. Wiem, że ponoć jednak ma jakieś nieścisłości, ale ogólny wydźwięk myślę, że się mniej więcej zgadza. Podobała mi się, była super, <laughs> w sensie, wiecie, ja wtedy też się o niej bardzo dużo wypowiedziałam i największym zaskoczeniem było dla mnie, że mnie nie triggerowała. Bo ja mam tak, że czasem niektóre rzeczy o odżywianiu, czy o treningach, o odchudzaniu i tak dalej mnie bardzo triggerują, ale tak bardzo, bardzo, że nie mogę o tym słuchać, muszę wyjść z pomieszczenia, naprawdę. A tutaj nie miałam absolutnie tego w ogóle. I to mnie najbardziej zaskoczyło, że, że nie miałam nic takiego, więc dlatego tę książkę dopasowałam do tego pytania. Powiedzmy, że tak. Ogólnie książkę polecam, mimo że wiem, że tam są ponoć jakieś nieścisłości i były jakieś e, dwa materiały, które widziałam na YouTubie, które miały o nich opowiadać, ale nigdy ich nie obejrzałam, także nie powiem Wam, co to dokładnie jest. Jednak myślę, że to ogólnie tak czy inaczej nie skazuje tej książki na złom w żaden sposób, więc, więc ja ją cały czas uznaję i cały czas twierdzę, że, że spoko są tam te triki, mimo wszystko. <laughs> Nowy crush. Ja normalnie już zazwyczaj nie mam żadnych specjalnych crushów, ale wpadłam w pewien musical, o którym już wiecie. Jest to Epic, jest o Odyseuszu. I Odyseusz jest moim crushem. Kontrowersyjnym crushem, bo jakby dzieją się też złe rzeczy później. <laughs> Ale, ale jest moim crushem. I ja wiem, że to jest tag książkowy, więc pokażę Wam tutaj moją wielką Odyseję. To jest książka dla dzieci, tam nie ma wszystkich wątków i też rzeczy są bardzo zacenzurowane, ale przeczytałam książkę z Odyseuszem, więc mogę powiedzieć, że Odyseusz jest moim crushem, tak?
Tak. <laughs> Dobrze, zakończmy to. Pod pytanie nowy ulubiony bohater. Nie wybiorę Odyseusza. Wybiorę za to Lucy Gray Baird, bo wydaje mi się, <laughs> że, że bardzo mi się podobała jej postać. W sensie nie wydaje mi się, po prostu bardzo mi się podobała jej postać. Jest taka trochę oniryczna, trochę właśnie bardzo wręcz tajemnicza i wszystkie sceny z nią moim <laughs> zdaniem były genialne. Ona była trochę główną bohaterką, ale w sumie nie do końca, no bo wiadomo, że głównym, znaczy wiadomo, jak ktoś czytał albo słyszał o tym, to wie, że głównym bohaterem tutaj jest e, Coriolanus, czyli Snow, prezydent Snow przyszły, e, a to jest jego, jak to się mówiło, nie adeptka, <laughs> tylko uczestniczka w igrzyskach. Jeny, nie pamiętam, jak to powiedzieć. W każdym razie, czekajcie, to musi tu gdzieś być, prawda? Trybutka. To jest jego trybutka. Więc ona jest postrzegana tylko z jego perspektywy i z jego perspektywy e, opowiadana. Chociaż w sumie, jak tak teraz spojrzałam, to ta książka jest napisana w trzeciej osobie. No ale głównie jego śledzimy, a ona po prostu jest jego częścią, jest obok i jest po prostu opisywana. <laughs> To było trochę głupio powiedziane. W każdym razie, no, to nie jest najgłówniejszy bohater tej opowieści, Lucy Gray, ale wystarczająco główny, żebym się w niej zakochała. O, może, może, może właśnie to miałam na myśli. No, nie wiem, czy słyszeliście, ale właśnie porządnie zagrzmiało. O, znowu dzwoni ciocia. Okej, to była dosyć długa rozmowa, dłuższa niż się spodziewałam i nie jestem pewna, na jakim wątku skończyłam. Wiem tylko, że na pewno mówiłam, że Lucy Gray Baird jest super i powiedzmy, że na tym zakończmy, bo absolutnie nie pamiętam mojej ostatniej myśli, a nie chce mi się szukać tego, <laughs> także z mojego lenistwa idźmy dalej. Książka, która sprawiła, że płakałam. Nie płakałam, ale zaszkliły mi się oczy. Może ewentualnie łezka mi poleciała, ale też dokładnie tego nie pamiętam. Ale byłam też w kawiarni, więc możliwe, że gdybym nie była w kawiarni, to bym się... A może ustawmy to inaczej? To bym się e, mniej stopowała. I czy powiedziałam tytuł książki? Chyba nie. Był to Mężczyzna imieniem Ove e, Fredrika Backmana, także tak, to była ta książka na jednej ze scen. Nie powiem wam jakiej. Książka, która mnie uszczęśliwiła. Nie wiedziałam, co wybrać. W sensie, bo uszczęśliwiła to jest takie słowo, <laughs> do którego nie do końca umiałam coś dopasować, mimo że czytałam też dobre książki, ale wiecie, dobra książka, a uszczęśliwiająca książka to raczej nie jest to samo, przynajmniej nie zawsze. I przypomniałam sobie, że zaczęłam i jestem tak gdzieś w połowie, ale musiałam oddać na chwilę z powrotem koleżance, bo to była książka pożyczona.
Musiałam oddać i niedługo dopiero ją dostanę, więc musiałam przerwać tę lekturę. I była to cór- Córka Dymu i Kości od Laini Taylor w nowym wydaniu. Fun fact jest taki, że ja tę książkę czytałam x lat temu, chyba w gimnazjum, także będzie z dziesięć lat temu. I mi się bardzo podobała. Nigdy nie sięgnęłam po następne części. Nie podobał mi się tylko, pamiętam te dziesięć lat temu wątek Instalove, ale w momencie, gdy teraz ją rereadowałam i wiedziałam, że ten wątek tam będzie, to po prostu go zaakceptowałam. W związku z tym, jak zaakceptowałam ten wątek, który ponoć powiedziała mi ta moja koleżanka, że w drugiej czy tam trzeciej części, ale w następnych częściach on się trochę wyjaśnia i wyklarowuje, więc może to jednak jest do usprawiedliwienia jakoś. To w każdym razie jak w tym momencie nie zwracam uwagi na ten wątek, to mi się naprawdę to podoba. Więc tak, nie, nie sądziłam, że będzie mi się to aż tak podobać, ale możliwe, że przez to, że już jakby ignoruję ten wątek, że oni się uwielbiają od pierwszego wejrzenia, to, to to jest naprawdę bardzo dobra książka. <laughs> Przynajmniej do tej połowy, co przeczytałam. I faktycznie jakby wracają mi wspomnienia, jak to czytałam kiedyś i jak się tym jarałam po części. I po prostu to jest też bardzo dobrze napisane i myślę, że to jest trochę naciągane, bo jeszcze nie skończyłam tej książki w tym roku, ale mogę powiedzieć e, śmiało, że jak ją czytałam, to mnie uszczęśliwiała, więc ją zaliczmy. Ulubiona ekranizacja, adaptacja i teraz ogarnęłam, że nie zamknęłam drzwi. To chyba jedyna, jaką obejrzałam tak naprawdę, Ballada Ptaków i Węży od Suzanne Collins. W sensie, bo ja chyba nie widziałam żadnej innej książkowej adaptacji albo ekranizacji z tych, których czytałam książkę, warto zaznaczyć, bo raczej tylko takie uznaję w tym zagadnieniu, w tym pytaniu. Okej, idźmy dalej. Najpiękniejsza książka, jaką kupiłam albo dostałam w pierwszej połowie roku. Są to książki z Odysei, ponieważ jest to to wydanie ilustrowane Odysei. Jest to Kirke, w sumie też jest piękne i też jakby jest z tego klimatu, bo właśnie ja ogólnie nie chciałam aż tak bardzo czytać Kirke, bo oczywiście znam tą książkę i ten tytuł od, od wielu lat i ludzie o niej mówili nieraz, ale ja nigdy nie byłam przekonana. No ale w związku z tym, że jestem zakochana w Odysei w tym momencie, w sensie w Epiku tak naprawdę, bo Odysei jeszcze nie przeczytałam tak na dobrą sprawę, to postanowiłam się zaopatrzyć w Kirke i też to przeczytać, zobaczyć, jak to tu wygląda. O, będę rzucać książkami na, na łóżko, spokojnie, są bezpieczne. I jeszcze dwie wersje Odysei Wam od razu pokażę. Taka, wydanie ojej, prześwietlona trochę, ale wydanie ilustrowane, więc jakby też bardzo ładne. O, na przykład takie.
To jest prześwietlone, przepraszam. I takie, już trochę mniej ilustrowane, nawet chyba w ogóle, ale też, też ładne, więc, więc pokazałam Wam po prostu moje wszystkie wersje Odysei. Znaczy nie licząc Jana Parandowskiego, bo ona akurat nie jest ładna. I standardowe pytanie końcowe, czyli książki, które muszę skończyć do końca tego roku. I moja standardowa odpowiedź brzmi: halo, wszystkie? Chciałabym skończyć wszystkie. Nie no, na pewno nie wszystkie, jakie istnieją, ale wiecie, no jest dużo książek, jakie chciałabym przeczytać. Ale w tym przypadku mam jednego zawodnika. Moim zawodnikiem są Nędznicy od Victora Hugo, ponieważ umówiłam się z chłopakiem, że muszę właśnie przeczytać Nędzników do końca roku, bo on bardzo chce, no i ja z nim, bardzo chcemy obejrzeć Nędzników i przesłuchać Nędzników i w ogóle wszystko, co związane z Hugh Jackmanem, jest top, <laughs> więc, więc trzeba to w końcu zrobić. Tylko że ja to opóźniam, ponieważ ja mam takie, ale jeszcze nie przeczytałam, więc ja nie mogę tego obejrzeć. I Miłosz stwierdził, że dosyć, <laughs> że to trzeba zmienić i ja powiedziałam, obiecałam mu, że dokończę do końca roku i wtedy będziemy mogli obejrzeć. Także tak, to jest zdecydowanie książka, którą muszę zacząć i skończyć <laughs> do końca roku. I wychodzi na to, że to koniec tego tagu. Na zewnątrz szaleje burza, więc to jest w sumie bardzo fajny klimat na czytanie i nie tylko. Gdyby nie to, że w sumie mam jedną sprawę do załatwienia na zewnątrz, ale to się jakoś ogarnie. Mam nadzieję, że po prostu za chwilę nie będzie już aż tak mocno padać. Ale czy to Was interesuje? Już niekoniecznie. Także jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja Was pozdrawiam. Do zobaczenia. Pa!